Witamy na naszych online nabożeństwach. Dzisiaj nagrywamy to spoza Polski. Jesteśmy w Ukrainie teraz, bo musiałem mieć operację. I, ale wiecie co, chciałem podzielić się takim doświadczeniem, przez, które miałem w tym tygodniu. Może jak wszyscy bardzo też stresowałem przed operacją właśnie i, i, i próbowałem się modlić, żeby jakoś się uspokoić, ale niekoniecznie to mi pomagało, bo do, dokładnie w ten moment jakoś, o, jakoś czułem siebie trochę daleko od Boga, że e, e, coś w stylu jakby nie dochodzą moje modlitwy do Niego, chociaż wiem, że tak nie jest. I e, już jak leżałem na stole i tak sobie patrzyłem w światło na suficie cały czas, to zacząłem po prostu sobie przypominać różne miejsca z Biblii, które znam na pamięć i po prostu sam sobie ich cytować. I, i, i po kolejnym takim fragmencie w końcu otrzymałem ten spokój, bo jakoś zrozumiałem, że Bóg jest cały czas obok mnie, On mnie chroni, On wszystko trzyma w swoich rękach. I dlatego już po tej operacji wszystko wyszło dobrze, chwała Panu, ale ja sobie myślałem, że y, dla mnie miało sens, miał sens werset z Psalmu sto dziewiętnastego. Słowo Twoje jest pochodnią nogą moją i światłością ścieżką moją. I właśnie w tej całej sytuacji Słowo, Słowo Pana stało dla mnie światłem. <laughs> Dokładnie patrzyłem na światło, ale wewnątrz mnie też e, zaczęło się świecić się wszystko nadzieją i że e, zrozumiałem, że Bóg wszystko trzyma w swoich rękach, tylko oddajmy Mu to i będzie wszystko ok. I dlatego chcę dzisiaj razem z wami wielbić naszego Pana za wszystko, co On nam daje i zachęcam e, teraz śpiewać uwielbienie.
Woda zmieniła się w wino, ślepy odzyskał swój wzrok, nie dorówna Tobie nikt. Gdy zjawisz się, znika mrok, Z popiołu podnosisz mnie, nie dorówna Tobie nikt. Nasz Bóg jest większy, nasz Bóg silniejszy, nikt nie jest w stanie dorównać Tobie. Nasz Bóg uzdrawia, jest wszechmogący nasz Bóg, nasz Bóg. Nasz Bóg jest większy, nasz Bóg silniejszy, nikt nie jest w stanie dorównać Tobie. Nasz Bóg uzdrawia, Król wszechmogący nasz Bóg, nasz Bóg. Gdy zjawisz się, znika mrok, z popiołu podnosisz mnie, nie dorówna Tobie nikt. Nasz Bóg jest większy, nasz Bóg silniejszy, nikt nie jest w stanie dorównać Tobie. Nasz Bóg uzdrawia, Król wszechmogący nasz Bóg, nasz Bóg. Nasz Bóg jest większy, nasz Bóg silniejszy, nikt nie jest w stanie dorównać Tobie. Nasz Bóg uzdrawia, Król wszechmogący nasz Bóg, nasz Bóg. I jeśli Bóg jest z nami, kto może nas powstrzymać? I jeśli Bóg jest z nami, wszystko możemy w Nim. I jeśli Bóg jest z nami, kto może nas powstrzymać? I jeśli Bóg jest z nami, wszystko możemy w Nim. Wszystko możemy w Nim. Nasz Bóg jest większy, nasz Bóg silniejszy, nikt nie jest w stanie dorównać Tobie. Nasz Bóg uzdrawia, Król wszechmogący nasz Bóg, nasz Bóg. Nasz Bóg jest większy, nasz Bóg silniejszy, nikt nie jest w stanie dorównać Tobie. Nasz Bóg uzdrawia, Król wszechmogący nasz Bóg, nasz Bóg.
Czy zastanawialiśmy się, jak można streścić Słowo Boże zawarte w Piśmie Świętym do jednego zdania? To znaczy, jak tym zdaniem oddać całą zawartość tego bogatego przekazu? Każdy zapewne położy akcent na kwestie bardziej osobiście mu bliskie. Ja również. Ja zaproponowałbym zdanie następujące. Bóg jest naszym Ojcem, my Jego dziećmi. W pierwszym liście apostoł Jan w trzecim rozdziale od pierwszego wersetu pisze: Patrzcie, jaką miłość okazał nam Ojciec, że zostaliśmy nazwani dziećmi Bożymi i nimi rzeczywiście jesteśmy. Nie tylko zostaliśmy nazwani, ale staliśmy się nimi rzeczywiście. To jakże mocne zdanie, jakże niesamowity dla nas przekaz pobrzmiewa nam w uszach zawsze, kiedy uświadamiamy sobie, że znowu zawiedliśmy, że znowu powtórzył się grzech, który powtarza się w naszym życiu od wielu lat, że znowu to samo zaniedbanie, znowu te same trudności w relacji z Bogiem. Nie jestem taki, jakim chciałbym być dla Boga. Za apostołem Pawłem moglibyśmy powiedzieć, cytując list do Rzymian, siódmy rozdział od wersetu piętnastego, albowiem nie rozeznaję się w tym, co czynię, gdyż nie to czynię, co chcę, ale czego nienawidzę, to czynię. Ale czytamy też dalej. A jeśli to czynię, czego nie chcę, zgadzam się z tym, że zakon jest dobry. Nasze sumienia, wrażliwe sumienia oskarżają nas zawsze wtedy, kiedy popełniamy grzech, kiedy oddalamy się od Boga. Ale też przestrzegają nas, wskazują na etapie pokusy, że podążamy niewłaściwą drogą. Gdybyśmy nasze sumienia porównali z tymi, którymi dysponowaliśmy przed nawróceniem, to byśmy powiedzieli, że są one dziś znacząco bardziej wrażliwe. I ta wrażliwość to jest najwyraźniejszy znak w naszym życiu działania Bożej łaski.
Oto bowiem wrażliwe sumienie pokazuje nam, którędy podążać. Nie pokazuje nam, żebyśmy zrezygnowali z obranej drogi, którą jest Jezus Chrystus, ale pokazuje nam, jak zbliżyć się do Niego, co poprawić, co porzucić i za czym się już nie oglądać. W liście do Rzymian czytamy: wszyscy zgrzeszyli i brak im chwały Bożej. A my ciągle, mając tego świadomość, zastanawiamy się, jak odpłacić się Bogu za zbawienie. Czytamy, że zbawienie jest z łaski, poprzez wiarę, ale ciągle myślimy trochę jak aptekarz, który na wadze próbuje zważyć grzechy i dobre uczynki i myśli, jak dokonać bilansu. A ten bilans niestety, bracia, niestety, siostry, nigdy nie będzie możliwy z nas samych. Czy mamy sprostać zakonowi, który jest dobry, czy mamy oddać się Bogu w ufności? Bóg daje nam ten wspaniały obraz. On jest naszym Ojcem, my jesteśmy Jego dziećmi. Gdy ten obraz przełożymy na nasze życie codzienne, nasze życie codzienne w rodzinach, dla rozróżnienia będę mówił ojciec na określenie Ojca Niebiańskiego i tato na określenie tego Ojca, który jest naszym rodzicielem tu na ziemi. Gdy przyłożymy ten obraz na nasze rodziny, to zachwycimy się z pewnością relacją, jaką rodzice mają ze swoimi dziećmi. Przede wszystkim otaczają je opieką. Przede wszystkim o nie dbają. Wybiegają myślami, co by uczynić, aby zabezpieczyć ich potrzeby. Starają się je wykształcić. Starają się na każdym etapie ich życia być obecnymi, wspierać i prowadzić. Nie wypominają dziesięciolatkowi, że jako pięciolatek stłukł filiżankę, ani nie przypominają mu, że kiedyś zepsuł samochód, który podarowała mu babcia. Zapominają o winie, czy przewinie, czy potknięciu nastolatka, kiedy spotykają się już z dorosłym synem czy z dorosłą córką. Patrzą na swoje dziecko tu i teraz, oddalając jakby wszystkie te niedogodności, które odczuwali z wychowaniem swoich dzieci.
Dzieciństwo to życie pod kloszem rodziców. Życie pełne poczucia bezpieczeństwa, pewne swobody, pewne miłości i tego, że nawet gdy dziecko coś spsoci, to zawsze zostanie przytulone przez rodziców. Nawet gdy zostanie skarcone, to i tak zostanie przytulone. Ten piękny obraz relacji, jaka jest między rodzicami a dziećmi, pokazuje nam, jak w tej doskonałej relacji Ojca Niebiańskiego wobec nas możemy się czuć. Jak możemy na to wezwanie Ojca Niebiańskiego odpowiedzieć. A czytamy przecież: będę wam ojcem, a wy będziecie mi synami i córkami, mówi Pan. Drugi list do Koryntian, szósty rozdział, werset osiemnasty. Czytamy nawet więcej w liście do Rzymian, że jesteśmy dziećmi Bożymi, dziedzicami Boga i współdziedzicami Chrystusa. Nie można być z poziomu człowieka wyżej wyniesionym. To jest niemożliwe. Bóg nazywa nas i czyni nas rzeczywiście swoimi dziećmi. Jak my odpowiadamy na takie wyróżnienie? Mówimy najczęściej, mówiąc w wielkim skrócie, poprzez nasze zachowanie: Boże, dziękuję Ci, że powołałeś mnie na swoje dziecko, że obdarowałeś mnie tą godnością, ale wiesz, ja ciągle i ciągle grzeszę, ja ciągle i ciągle jestem słaby i ciągle zbyt mało poświęcam Ci czasu i ja nie bardzo jestem godny takiej nominacji. Bóg mówi znowu, ale jesteś moim dzieckiem. A my znowu wymawiamy się jak ci, których zapraszano na ucztę, a którzy mieli wiele ważniejszych spraw. Bóg powołuje nas, abyśmy byli Jego dziećmi, a my mamy ważniejsze wymówki. My twierdzimy, że nie jesteśmy godni. Bóg, Bóg nam mówi, że jesteśmy Jego dziećmi, a my ciągle i ciągle trochę się krygujemy, czy aby na pewno na to zasługujemy. No oczywiście, że nie zasługujemy, ale na tym polega łaska, że Bóg mimo braku naszych zasług powołuje nas do tej godności.
Jesteśmy trochę jak ta kobieta, którą Pan Jezus uzdrowił, a która była pochylona, zgarbiona i nie mogła się wyprostować. Nie mogła stać prosto jak ludzie, tylko była pochylona. I co Pan Jezus zrobił? Uzdrowił ją i znowu mogła w postawie wyprostowanej patrzeć na świat. Gdybyśmy ją tak trochę metaforycznie umieścili w naszym sposobie myślenia, o którym przed chwilą mówiłem, to w takiej pozycji można widzieć tylko czubki własnych butów, płyty chodnikowe, trawę, ziemię, proch. Ale Ojciec mówi do nas, że jesteśmy Jego dziećmi, żebyśmy się podnieśli, nabrali godności, pewności siebie, żebyśmy pod kloszem, który jest Kościół i który chroni nas przed szatanem, który ryczy jak lew i szuka kogo by pożreć, byśmy tam trwali, byśmy cieszyli się, byśmy przede wszystkim byli z tego dumni, byśmy się naprawdę czuli dziećmi Bożymi. Nigdy nie odpłacę się Bogu za zbawienie. To muszę uznać. Ale przede wszystkim muszę uznać, że jestem dzieckiem. Muszę odpowiedzieć w pełni świadomości, w głębi serca, że to zaproszenie jest obecne w moim życiu. Bo po pierwsze, ono jest wartościowe, po drugie, pochodzi od Boga i nie mogę go odrzucić jako wielkiego daru. I po trzecie, muszę je wdrożyć we własne życie. Z poczuciem pewności i dumy, że jestem dzieckiem Bożym, mogę dopiero spojrzeć na swoje grzechy. Mogę spojrzeć, co poprawić, jak bardziej się Bogu podobać, ale nie mam tego robić jak niewolnik, który boi się kary, ale mam nad tym pracować jak dziecko, które kocha rodziców, jak dziecko, które chce podobać się swojemu niebiańskiemu Ojcu. Gdybym był doskonały, nie potrzebowałbym zmiłowania, ale nie jestem i nigdy nie będę. Czy to jest zachęta do tego, żebyśmy grzeszyli? Oczywiście, że nie. Ale to jest zachęta, byśmy patrzyli do przodu. Prowadząc nasz pług po polu, patrzmy do przodu. Patrzmy na drogę, którą wytyczył nam Chrystus, którą nas prowadzi. Nie oglądajmy się ciągle i ciągle za siebie.
Nie rozmyślajmy o potknięciach, ale myślmy o tym, jak wstać, jak pójść naprzód. To bowiem szatan, wrażliwość naszego sumienia, która ma nas zbliżać do Boga, tę wrażliwość wykorzystuje przeciwko nam i mówi nam: widzisz, znowu ci się nie udało. Jesteś słaby. Zrezygnuj, poddaj się. Nigdy Bogu nie wynagrodzisz tego, co ci daje. Sam musisz to zrozumieć. A przecież czytamy w liście do Rzymian w ósmym rozdziale, że sam Duch wspiera swym świadectwem naszego ducha, że jesteśmy dziećmi Bożymi. Czytamy tam też, że gdy przychodzi jakaś słabość, gdy nie umiemy się nawet modlić. Wyobrażacie sobie, że chrześcijanin przeżywa słabość, w której nie potrafi się modlić tak, jak trzeba? Czytamy o tym w dwudziestym szóstym wersecie. Wtedy sam Duch przyczynia się za nami w błaganiach, których nie można wyrazić słowami. Jesteśmy dziećmi. Nie jesteśmy pozostawieni samym sobie. Możemy pójść dwiema drogami, ale tylko jedna jest właściwa. Kiedy spojrzymy na dwóch apostołów, Piotra i Judasza, to powiemy, że obaj zdradzili mistrza. Piotr nawet wyparł się Pana Jezusa trzykrotnie i nawet patrząc mu prosto w oczy. Chociaż kilka godzin wcześniej zapewniał, że odda za niego życie. Judasz zorganizował wydanie swojego mistrza w ręce tych, którzy chcieli go zgładzić, i wziął za to pieniądze. Jak zareagowali? Piotr zapłakał, ale czuł się dzieckiem Boga i niczego więcej nie pragnął, jak pozostać dzieckiem Boga. Iść dalej drogą, którą Bóg mu wyznacza. Judasz oddał pieniądze i wymierzył sobie karę. Karę śmierci. Uznał, że jest niewolnikiem, nie dzieckiem Boga. Że nie ma co liczyć na litość, na miłosierdzie, na miłość Boga. Poddał się, posłuchał szatana, poszedł i powiesił się.
Apostoł Jan w pierwszym liście, w czwartym rozdziale, w wersecie osiemnastym pisze: W miłości nie ma strachu. Doskonała miłość usuwa bowiem strach, gdyż strach drży przed karą. Kto żyje w strachu, nie jest doskonały w miłości. Czy mogę żyć w strachu przed Bogiem? Na pewno powinienem żyć w bojaźni Bożej, mieć respekt, szacunek dla potęgi Boga. Ale nie mogę żyć przed Ojcem w strachu, bo Ojca kocham. Nie mogę myśleć kategoriami niewolnika. Nie mogę myśleć kategoriami grzechu, ale mam myśleć kategoriami miłości. Mam myśleć, gdy się potykam, że nie tylko trzeba szybko wstać, ale że sam Bóg pomaga mi wstać, bo jest moim Ojcem. Jest takie przykazanie. Czci ojca swego i matkę swoją. I to jest przykazanie z obietnicą, abyś żył długo. Dlaczego ono jest tak ważne? Dlaczego ono jest na pograniczu przykazań, które dotyczą czci dla Boga i miłości do bliźniego? To przykazanie poprzez miłość do rodziców pokazuje nam bowiem, jak powinna wyglądać nasza miłość do naszego Ojca, który jest w niebie. Pokazuje nam to podobieństwo, że przez to, czego uczymy się miłując rodziców tu na ziemi, uczymy się także miłować tego, który powołał nas do życia, który sam zniżając się kiedyś, przyjmując postać człowieka, umierając i zmartwychwstając za mnie, uczynił mnie swoim dzieckiem, wywyższył do godności, do której nigdy nawet bym nie aspirował, ale którą przyjmuję z radością, czynię treścią mojego życia i która jest dla mnie największym, najwspanialszym darem, która dodaje mi skrzydeł i pozwala polecieć daleko i zobaczyć nowe przestrzenie, które gdybym był zgarbiony jak ta kobieta uzdrowiona przez Jezusa, gdybym był niewolnikiem, nigdy bym nawet sobie nie był w stanie wyobrazić. Dlatego uwielbiam Ojca każdego dnia.
Jemu chwała i cześć. Amen.
To, co kruche i rozsypane, w łasce zebrane, znów całym jest. Moje życie Ty odzyskałeś, zbawiłeś mnie, zbawiłeś mnie. Cudowna jest ta łaska, co zbawiła z grzechów mnie. O, znalazła mnie, zwróciła wzrok i mogę widzieć Cię. Już widzę Twoją twarz. W Twych oczach widzę, jak kochasz nas. Zmarłeś za ten świat, żeby w zamian życie mu dać. Zabierasz niemoc, zabierasz winę i wkładasz skarb swój w gliniany dzban. Więc weź me serce, niech jest naczyniem, niech widzi świat Twe życie w nas. Cudowna jest ta łaska, co zbawiła z grzechów mnie. O, znalazła mnie, zwróciła wzrok i mogę widzieć Cię. Już widzę Twoją twarz. W Twych oczach widzę, jak kochasz nas. Zmarłeś za ten świat, żeby w zamian życie mu dać.